Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nagrywam z pleneru, jak zwykle ostatnio. Chodź, nie. Już zobaczył samochód i musi pewnie obsikać koło. Szanowni Państwo, nagrywam z takiej, można by powiedzieć, potrzeby chwili, potrzeby serca. Trochę nieśmiało mówię, bo tam ktoś na polu jest. Akurat sobie wyobrażałem, jak, jaki fajny film <laughs> nagram i akurat ktoś był po środku, centralnie po środku tej fajnej drogi. Wiąże się to idealnie z tym, co chcę powiedzieć. Z Puniem. Chcesz na lewą stronę? Kapusta, głowa pusta. Tak to jest, jak się z kundelkiem idzie. Więc, szanowni Państwo, e, kierowała mną wczoraj chęć... Chodź, bo to tego pana pole w sumie jest. Kierowała mną chęć znalezienia jakiegoś fajnego, jakiejś fajnej strony, jakiegoś fajnego kontentu, jak to się mówi modnie, na stronę plusujemy kropka p l, gdzie nie ma żadnej, jak to się mówi, zaraz sobie przypomnę, cały czas mi się słowo <laughs> intercyza w głowie pojawia. Zaraz zrobię pauzę. No i nie potrafię sobie tego przypomnieć. Ale jak będę szedł, to sobie przypomnę. To zresztą nie ma to znaczenia. Jest to strona, gdzie tak jak na innych stronach nie są ludzie wywalani, bo na przykład mają różne zdanie na tematy polityczne. No chyba że łamią prawo swoimi wypowiedziami. Szanowni Państwo, no i szukałem właśnie sobie jakiegoś kontentu, jakiegoś fajnego nagrania YouTube'owego, żeby wstawić na plusujemy kropka p l. No i ukazał się moim oczom taki materiał z takim panem, którego można by nazwać, no na przykład Nurkiem, tak? Nurkiem, Menelem. To są y, nazwy z brzydkimi konotacjami, no ale niestety takie są, takie funkcjonują w języku polskim. No pan był mocno nieświeży, tak na czarno ubrany, ale tak no widać było, że było jakieś nurkowanie. Nie wiem, czy alkoholik, czy narkoman. Ale dlaczego Państwu mówię o takiej osobie? Dlatego, że podłożona była smutna muzyka. Ten pan prawie płakał. Wyglądało to dosyć uczciwie. Nie było to jakoś fałszywie zrobione, żeby wyłudzić, jak to się mówi, na chorą córkę, pisane z błędem. I co ten pan mówił? Ano mówił to, że dwie rzeczy ważne powiedział. Jedna taka, że jest po uniwersytecie.
Chyba prowadził jakąś tam firmę, miał wspaniałą kobietę. No i się okazało, że ta kobieta za granicą była i za granicą żyła z kimś, z jakimś chłopem. No i dlatego pana zawalił się świat. Takich przypadków jest cała masa, o czym Państwo doskonale wiedzą, zwłaszcza moi słuchacze. Ale potem dodał jeszcze jedną rzecz, że był wychowany w bidulu, czyli w tak zwanym sierocińcu. A tam wiadomo, tak jak w więzieniu, różnie można trafić. Pod jedną celą są jacyś zwyrodnialcy, pod inną celą będą w miarę normalni ludzie i się, jak to mówią, bo ja nie siedziałem, i się jakoś tam odsiedzi swój wyrok. Przypadek, los, fart, nie wiadomo. Może ktoś wie, ja nie wiem. Tak czy siak, ja uważam, i część z Państwa może się ze mną nie zgadzać, że człowiek jest sumą schematów. Jest takim jakby biokomputerem. Nie odbieram przez to człowiekowi człowieczeństwa. Działanie programami zapisanymi takimi, jakby to powiedzieć, nawykami, ale korek, jest korzystne dla człowieka, bo człowiek nie musi nic wymyślać na nowo. To tak jak prowadzimy samochód, czy chodzimy. Właśnie tak zacząłem książkę moją ostatnią, trzydzieści trzy nawyki miliardera, że człowiek ma kilkaset mięśni, one działają w idealnej synergii, żeby człowiek mógł iść. I chodzenie to nie jest takie hop siup. Ludzie po udarze od nowa uczą się chodzić. I każdy z Państwa przecież też uczył się chodzić. Chodzić, zwyczajnie chodzić, przełykać herbatę, <laughs> wódeczkę potem wiadomo. Ech, głupkowato się śmieję, przepraszam. No i był w bidulu. W bidulu nie ma taty, nie ma mamy. Jest źle. Dla dziecka dorastającego nikt nie przytuli, nie da prezentu, nie poklepie po plecach, nie zrobi prowokacji z Mikołajem, jak u mnie rodzice robili, że tatuś dzwonił i czy na odwrót tata mnie trzymał w pokoju, mama szybko wbiegała, dzwoniła, a ja wybiegałem na klatkę schodową, gdzie ten Mikołaj jest, bo chciałem go wyłudzić od niego więcej prezentów. <laughs> No ale to jest fajne życie. Ja akurat takie na szczęście miałem. No i yy, w bidulu tego nie ma. Nie wiadomo, kiedy do bidula trafił ten pan, on nie powiedział. I czy tam był od najmłodszych lat jako niemowlak, czy trafił później. Tak naprawdę chyba lepiej jako niemowlak trafić mimo wszystko, bo człowiek się przyzwyczaja. A jak człowiek dozna, czym jest fajne dzieciństwo i potem do bidula trafia, no to, to trauma musi być niesamowita. I taki człowiek marzy o rodzinie, o szczęściu, o, o bliskich, o stworzeniu rodziny. Zawsze człowiek marzy o tym, czego nie ma.
No i ten człowiek bardzo, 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 bardzo marzył o rodzinie, o wszystkim. Dlatego, gdy prawie to osiągnął, wykształcenie, praca, dom, dobre dochody, kobitka ładna. No i gdy się okazało, że ten element jeden nie zagrał, czyli kobitka go zdradziła, no to wszystko runęło, psychika runęła. Prawdopodobnie zaczął się alkohol. Nie opłacał mieszkania, jest jakiś czas bezwładności, po którym człowiek traci wszystko, mieszkanie. Zadłuża się, czy tam wezmą go na słupa, czy sprzeda dowód, żeby mieć na picie, to są, jest dużo programów na ten temat. Ja teraz chciałbym Państwu powiedzieć, jest taka książka, nie pamiętam oczywiście tradycyjnie tytułu, w której pan, to była książka o psychopatach i pan mówił, pisarz, autor tej książki, mówił, jakim, bo psychopatą to nie jest tak, że jest się psychopatą albo nie jest się psychopatą, tylko jest skala. No i na, na skali jak jest najlepiej społecznie być tym psychopatą? No to być bardzo mało, mieć na tej skali jest kiepsko, bo człowiek jeszcze trochę ma lęku, jest już bezczelny, już nie postrzega pewnych społecznych norm, nie jest za odważny, no do dupy to jest. Być bardzo mocno na skali, to już człowiek jest jak, to już nie jest człowiek właściwie. Może być bardzo agresywny, niesamowicie yy, pozbawiony empatii. Taki człowiek jest za skuteczny, często kończy w więzieniu. Albo z przestrzeloną czaszką, jak się weźmie za gangsterkę wcześniej czy później, bo jego zdolności go wiodą do przodu, ale to tylko przez pewien czas. Więc najlepiej tak być po środku, gdzie jeszcze człowiek ma jakieś umiejętności społeczne, ale jeszcze zna hamulce, wie, gdzie należy udawać, gdzie nie należy przesadzać. I tak samo myślę jest z marzeniami ludzkimi, że jak człowiek bardzo, bardzo czegoś chce, to zawsze coś pierdolnie. Może nie zawsze, ale przeważnie. Dlatego warto mieć hobby i nie poświęcać wszystkich marzeń i nie, nie mówić sobie, nie mieć takiego nastawienia, takiego wewnętrznego, jakby to powiedzieć, no nastawienia, wewnętrznego nastawienia, że jak będę miał rodzinę, to będę zajebiście szczęśliwy i dążenie do tego. Oho, dziewiąta minuta. Jezu, co taki ruch, jak na Marszałkowskiej się mówi w Warszawie. No i powiem Państwu, że lepiej tak nie mieć, tak? Lepiej rozłożyć te pragnienie szczęścia na kilka rzeczy. Na jakieś hobby, może wiara w jakiegoś Boga, Hobby. No najlepiej hobby mieć, tak? Jakby ten pan miał jakieś hobby, zainteresowania, to może by się tak nie rozwalił całkowicie. Wszystko dał na jedną kartę, wszystko położył na jedną kartę i niestety przegrał. Wiecie Państwo co, ja zrobię pauzę, bo jest strasznie głośno. Teraz włączę nagrywanie. Witam Państwa ponownie. Strasznie się dużo samochodów narobiło, tu zwykle jest mało. Więc kończąc temat, szanowni Państwo, no nigdy nie, moja rada taka, jeśli ktoś traktuje moje rady w jakiś sposób poważnie, to te schematy są przez kilkanaście lat, jak jestem z ludźmi, to są takie same. Chodź, Puniś, idziemy. U ludzi, u zwierząt. Idziemy. Kundlu. Schematy są takie same. Jak bardzo mocno się czegoś pragnie, to coś się może zawalić. Jest duża szansa na to. Rozdzielajcie siły. I to ma swoją nazwę, na przykład jak się oszczędza, jest, taka, jest takie słowo specjalne. Boże kochany, znowu <laughs> zapomniałem. Ja nie wiem. O właśnie, cenzura na tych portalach. Nie, nie, nie intercyza, tylko cenzura oczywiście to słowo. A to sobie też zaraz przypomnę. Takie fajne słowo, żeby trochę tu swojego majątku, trochę tu, trochę tam. Nie wszystko na jedną kartę. Więc trochę dajcie w hobby, trochę dajcie, żeby, nie wiem, nauczyć się, zrobić sobie kurs pilotażu samolotu, kurs na przykład sternika wodnego, jakieś hobby, jakąś grę. No żeby szczęście nasze nie bazowało tylko na jednej wizji, bo bardzo łatwo wtedy być nieszczęśliwym. Bardzo łatwo wtedy stracić wszystko. A nasze szczęście, jak stracimy, no to pozostaje śmietnik, alkohol, narkotyki. No bo to się na długą metę nie da żyć, jak człowiek jest nieszczęśliwy. Jest mu źle. A zwłaszcza miłość, bo to jest tak niesamowity narkotyk. W Polsce Polska przoduje pod względem ilości samobójstw mężczyzn. Nie jest to przypadek. W Polsce mężczyźni są uczeni, że rodzina, żona, dzieci to jest najwyższe szczęście. To się rozpada, bo do trzech lat jest trzydzieści trzy procent pozwów o rozwód, które składają w siedemdziesięciu pięciu bodajże procentach panie. Więc olbrzymia liczba mężczyzn doświadczy bardzo mocnego uderzenia, wielkiego bólu. To jest nieuniknione. Część, e, część połączy się z drzewem za pomocą liny, brzydko mówiąc. Część się rozpije, Część wejdzie w narkotyki, przepraszam. Część, część, a nie część, przepraszam, już trochę mi się wszystko miesza. Część ludzi będzie, wejdzie w jakieś sytuacje przestępcze, będzie czuło gniew. Ten ból przejdzie w gniew i będzie wyładowywany. Bo to jest zawsze zamknięta ta bramka. Chyba ten pan na polu wyjechał, co żeś musikał na kapustę. No, taki ty jesteś. Taki ty jesteś. Także, szanowni Państwo, pozdrawiam serdecznie i kurde, jak to słowo się nazywało? Nie akumulacja, bo to jest w jednym. Dywersyfikacja, już mam. Dywersyfikować trzeba majątek. Troszkę w złoto, troszkę w obligacje, troszkę w to, tamto. Chociaż ja obligacji nigdy bym nie kupił. Troszkę w złoto, troszkę w tytoń. Wiadomo, jakby apokalipsa była jakaś, no to ludzie palą, tak? Alkohol, spirytus. Ale to na inny temat. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Miłego dnia życzę. Miłej reszty tygodnia. Cześć.